Pieniądze Polaków zostaną poddawane kontrolom, które będzie mogło przeprowadzić Ministerstwo Finansów. Konta w banku będą mogły zostać zablokowane nawet na trzy miesiące ze zdumiewającego powodu. Na rachunkach bankowych Polaków zostaną poddane kontroli przez nowy zapis w specustawie T Z W. Umożliwi działanie, które na celu będzie miało sprawdzanie, czy pomoc udzielana przez państwo w sytuacji kryzysowej należy się osobom, które o nią wystąpiły. Pieniądze zostaną poddane kontroli w Sejmie. Od wczoraj trwają prace nad poprawkami do specustawy T Z W. Projekt dwa kropka zero ma wprowadzić zmiany do ustawy, która wcześniej została zaproponowana przez polski rząd. W nowym zapisie znalazła się informacja, że będzie miało możliwość kontroli kont bankowych. Nowe uprawnienia ministerstwa będą realizowane przez Krajową Izbę Rozliczeń. Zgodnie z zapisem w specustawie, kontrole przeprowadzane będą, by badać sytuację, która ma miejsce na rynku polskich firm, a spowodowana jest. W opinii publicznej niemalże natychmiast pojawiły się pierwsze głosy, że nowy zapis i nowe uprawnienia mają posłużyć w zupełnie innym celu. Można przypuszczać, że resort finansów wykorzysta dodatkowe informacje posiadane przez K I R i nadzorowany przez nią S T I R do weryfikacji zasadności przyznania środków pomocowych w ramach. Słowem, minister dostanie instrument, który pozwala zbadać, czy przedsiębiorcy nie zaniżają przychodu, aby N P skorzystać ze zwolnienia od składek na ubezpieczenie społeczne, albo aby otrzymać inną pomoc przewidzianą przez tarczę antykryzysową, stwierdził doradca podatkowy Przemysław Grzanka. Pieniądze z dla polskich firm mogą zostać zablokowane. O tym, jaki zakres danych będzie analizowany, decydować będzie minister finansów, po którym K I R przeanalizuje konta przedsiębiorców.
W praktyce K I R może w ten sposób analizować informacje nie tylko z rachunków bankowych, ale też o innych transakcjach przeprowadzonych przez danego podatnika na rynku finansowym, przekazał Marcin Madej, doradca podatkowy. dwa. Dzięki temu zapisowi pieniądze, które trafią do osób, które nie powinny ich otrzymać, zostaną wyłapane. Wykluczone zostaną wszelkie nieprawidłowości, a w przypadku, gdy się pojawią, będzie istniała możliwość, by zablokować konto bankowe osoby podejrzanej o wyłudzenie na czas od siedemdziesięciu dwóch godzin do trzech miesięcy. Biznes Interia.